Cześć, witam. Przyjechał dzisiaj do nas Nissan Leaf. Samochód jest użyczony z Japan Motor z Jasnogórskiej 60 z salonu Nissana. Także bardzo wielkie podziękowania dla nich. Mamy ten samochód na ponad tydzień z limitem ponad 2000 km i będziemy go bardzo dogłębnie testować. Pierwszy test to będzie wycieczka w okolice Gdańska, troszkę dalej. W kolejnych dniach jakieś będę tam informacje na pewno umieszczał i będzie cały szczegółowy film, tak jak to zawsze robię po takich wycieczkach na kanale, także zapraszam do subskrypcji, bo chcę ten samochód sobie, jak i wszystkim przybliżyć, jak to dokładnie się zachowuje, jakie ma zużycia. Chcę zrobić taki test zasięgu przy spokojnej jeździe, test takiej wycieczki dłuższej, no generalnie sporo pomysłów, kilka scenariuszy już mam napisanych, także zapraszam jeszcze raz, do zobaczenia, cześć.